Państwo, jesteśmy po meczu C K S Czeladź, Sarmacja Będzin. Jak wszyscy widzieli, wynik meczu jeden do dwóch dla Sarmacji. Proszę Państwa, przedstawiam naszego obrońcę. Bardzo proszę się przedstawić.
Tak, oczywiście z tej strony Krystian Dudała. Pozdrawiam wszystkich kibiców.
I jak, jak ten mecz wyglądał, Krystianie, bo no, zwycięstwo cieszy w derbach powiatu. Bardzo proszę, w krótkich słowach.
Tak, to znaczy tak, z przebiegu gry może nie do końca jesteśmy zadowoleni, bo...
No, pierwsza połowa powinny być co najmniej dwie, trzy bramki, ale taka piłka.
Dokładnie, dokładnie tak. Szkoda, szkoda. Gdzieś tam pewnie z gry nie jesteśmy na zadowoleni, ale to jest taka liga, okręgówka ma to do siebie, że liczy się to, co w sieci, liczy się to, co w tabeli. Wywozimy stąd trzy punkty, z tego się cieszymy. A na analizę przyjdzie czas po świętach, przeanalizujemy dobre fragmenty, gorsze fragmenty i na pewno wyciągniemy jakieś wnioski. Także podsumowując, no, może nie wyglądało to najlepiej, natomiast najważniejsze, że wywozimy stąd trzy punkty, z tego się cieszymy.
Mili Państwo, Krystian trochę taki skromny, bo powiedział, że nie wyglądało to, a ja powiem, że bardzo ładnie graliśmy, ponieważ no, jak widzieliśmy na ławce rezerwowych i trener, i, i, i ławka rezerwowych, no, że tak powiem, no, taka była gorąca. Natomiast ja powiem historycznie, jak C K S wszedł chyba dwa lata temu do, do okręgówki, tak jeszcze z Sarmacją nie wygrał. Tak jeszcze z Sarmacją nie wygrał.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Także cieszymy się, że podtrzymaliśmy tą serię. No i tak jak mówię, na analizę przyjdzie czas, yy, także będziemy to gdzieś tam na spokojnie po świętach yy, analizować. No a teraz życzę wszystkim kibicom, sympatykom Sarmacji wesołych świąt, yy, spędzenia w rodzinnym gronie yy, tych świąt i zapraszamy na następne mecze, najbliższy z G K S-em, potem derby z Grodźcem, także wszystkich serdecznie zapraszam.
I cóż tu więcej dodać? Krystian wszystko powiedział. Smacznego jajka. Dziękuję bardzo.
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję.